Nowe odcinki serialu Pierwsza miłość trafią do TV już za kilka tygodni. Wiele wskazuje na to, iż będzie to mocny początek sezonu. Z informacji dostępnych w sieci wynika, iż bohaterowie spotkają się na pogrzebie. Pierwsza miłość. Nowe odcinki od września 2024 roku w telewizji Polsat. Lato powoli zbliża się do końca, co oznacza, że niebawem na telewizyjne ekrany powrócą lubiane seriale. Nowe odcinki Pierwszej miłości telewizja Polsat będzie emitować o stałej porze, od poniedziałku do piątku o god. 18. Start sezonu przewidziano na 2 września. Co wydarzy się w życiu głównej bohaterki, Marii, Aneta Zając, i jej przyjaciół? Wiele wskazuje na to, że początek kolejnej serii upłynie pod znakiem pogrzebu. Na jednej ze stron internetowych pojawiły się fotografie powstałe podczas prac nad nowymi odcinkami. Wynika z nich, iż bohaterowie zgromadzili się na cmentarzu i brali udział w ceremonii pogrzebowej. Pierwsza miłość. Kto umrze w nowym sezonie? Jak podał portal oława.pl, początkiem sierpnia miejscowość Oława stała się punktem na mapie twórców Pierwszej miłości. To właśnie tam nakręcono sceny, które jesienią zobaczą serialowi widzowie. Na planie znaleźli się M. Inaczej, serialowa Lucyna, która, jak podało wspomniane źródło, będzie miała wiele powodów do płaczu. Sceny, które kręcono w Oławie, widzowie będą mogli zobaczyć na ekranach prawdopodobnie jesienią tego roku, a w nich serialową Lucynkę, jej adoptowaną córkę Lusię, a także panią Halinkę, sekretarkę z dziekanatu Uniwersytetu Medycznego, oraz Ludwika, wcześniej komendanta straży, obecnie pracownika kultowego serialowego baru, Barbarian. Serialowa Lucynka grana przez Delfinę Wilkońską znów przeżyje chwilę grozy i będzie miała powody do łez. Na czyim pogrzebie spotkają się bohaterowie Pierwszej miłości? Czy z życiem pożegna się Maurycy, Dawid Dziarkowski, który jest blisko związany z Lucyną? Tego na razie nie wiadomo, gdyż produkcja nie zdradziła szczegółów. Jedno jest pewne, nadchodzący sezon serialu będzie pełen emocji.